Witam Was bardzo serdecznie i zachęcam do upieczenia takich świątecznych babeczek marchewkowych. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba i zechcecie je wykonać w domu. Składniki, jakie będziemy potrzebować, to cztery marchewki, półtorej szklanki mąki, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia, trzy całe jajka, trzy czwarte szklanki oleju, dwie łyżki przyprawy korzennej, jedna szklanka brązowego bądź białego cukru. Jeśli chodzi o przygotowanie, rozpoczynamy je oczywiście od obrania i umycia marchewek. A teraz czas je zetrzeć na tarce bądź w robocie kuchennym, tak jak ja, na dosyć drobnych oczkach. Zaczynamy łączenie składników. Rozpoczynamy od wrzucenia do misy jajek, cukru oraz oleju. Warto je teraz ze sobą połączyć do momentu, aż cukier chociaż delikatnie się rozpuści. Następnie dodajemy startą marchewkę. Mieszamy do połączenia się tych składników. A teraz czas na wszystkie składniki suche, czyli dosypujemy mąkę, proszek do pieczenia, przyprawę korzenną i wszystkie składniki mieszamy, aż się ze sobą połączą. Jak widać, masa nie jest jakoś bardzo mocno stała. I teraz przekładamy ją do foremek, do muffinek. Do tego celu najlepiej przyda się łyżka do lodów, która odmierza idealnej wielkości porcje, przez co nasze babeczki będą w tym samym rozmiarze. Będziemy teraz piec nasze babeczki we wcześniej nagrzanym piekarniku do stu osiemdziesięciu stopni i takie babeczki pieką się około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. Tu już musicie doglądać ich i dostosować ten czas do mocy waszego piekarnika. Po upływie tego czasu wyciągamy nasze muffinki z piekarnika i najlepiej przełożyć je na kratkę. Jeśli piekliście je w takiej samej formie jak ja, warto je wyjąć z tej foremki, aby mogły swobodnie sobie ostygnąć, a nadmiar ciepła odparować.
Do zaprezentowania takich babeczek najlepszy będzie taki stojak i dla względów estetycznych polecam Wam włożenie takiej już upieczonej babeczki w kolejną papilotkę. Jak możecie zauważyć, nawet takie nieudekorowane babeczki na takim stojaku prezentują się pięknie, a z takiej porcji ciasta przygotowałam dwanaście babeczek. A teraz przechodzimy do dekorowania. Pokażę Wam trzy sposoby. Pierwszym z nich jest użycie lukru plastycznego, którego teraz możecie dostać w każdym większym supermarkecie. Jest on już gotowy do użycia, wystarczy go tylko odpakować, rozwałkować i tak naprawdę macie dużo mniej roboty. Na blat wysypałam odrobinę cukru pudru, a następnie będę zagniatać delikatnie tą masę, chociaż ona jest już bardzo, bardzo plastyczna. Rozwałkowuję ją na dosyć cienki placuszek. I do udekorowania moich muffinek użyję moich stempelków z motywem świątecznym, czyli wykraiwam szklanką kółeczka, a następnie za pomocą stempelków wybijam na nich motyw świąteczny. Jak widzicie, jest to bardzo proste i wystarczy teraz tylko położyć taką ozdobę na górę naszej babeczki i jak widzicie, efekt jest bardzo, bardzo fajny. Równie dobrze taki motyw świąteczny możecie wycisnąć na masie marcepanowej, którą bez problemu dostaniecie chociażby w Lidlu. Drugim sposobem jest użycie czekolady i różnego rodzaju posypek. Jest ich bardzo dużo w supermarketach, wystarczy rozpuścić czekoladę. Ja użyłam czekolady białej, następnie górę naszej babeczki zamaczamy w czekoladzie, a następnie posypujemy ją posypką. I pierwsza babeczka gotowa. Posypek jest bardzo duża ilość i w zależności od tego, jakiej użyjecie, taki efekt uzyskacie. Przyda się również taki kolorowy cukier, który wygląda bardzo efektownie. Te sposoby na dekorację są naprawdę bardzo proste i mega efektowne, więc mam nadzieję, że z nich skorzystacie. Ostatnią babeczkę dekoruję gwiazdą wykonaną z marcepanu. A trzecim sposobem na dekorację jest przygotowanie świątecznych pikerów z takiej taśmy z motywem świątecznym, które wystarczy okleić tylko na wykałaczce, przyciąć do odpowiedniego rozmiaru i takim to sposobem kolejny motyw świąteczny został uzyskany. Czyż to nie jest proste?
I babeczki są gotowe, są przepyszne, bardzo miękkie, pachnące piernikiem, więc koniecznie musicie je chociażby przed świętami przygotować, a być może będą gościć na Waszym wigilijnym stole. Byłoby mi bardzo miło, gdybyście je wtedy przygotowali. Z tego miejsca dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że przepis się przydał, że Was zachęci do pichcenia w kuchni. A z tego miejsca dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.